Hello, hello.
Tobie, gitara priwiet, oni mi to robią.
Dobra. Gitara Priwieta.
Dobra, próbujemy tego, tą taktykę.
Cicho, bo czekaj! Jaką taktykę, jak są kosy? Czekaj, bo ja wyczuwam typa.
No ja tylko gadam.
ECD, hello, hello, hello.
Polak.
Z Polski jesteś? Z Polski, mordo?
Ta, no.
I powiedz mi o swoim hobby, bo kontentu.
Książki, roślinki.
Hobby horsing.
Haha.
A, czyli profil, okej.
Czyli...
Skaczą, będą skakać z góry.
Jeden prawy.
Kurde.
Dobra, 95, 95, daj, klik, klik.
Daj!
Nice,
Yeah, easy
Da.
Jalantice!
boy!
Dawaj.
Co wolisz grać, tak jak książki, czy dobra, nieważne.
Mniej! Troszkę mniej.
A gdzie chcesz grać? Gdzie chcesz grać?
<laughs> Obojętnie.
To graj A, graj A, graj A, dobra?
Czwórkę robię.
Znaczy, przepraszam cię, B graj.
Tak.
Graj to A, B, sorry.
Karol już mu 6 razy zmieniał pozycję.
No k***a, no, co za
<laughs> No
Ale gdzie?
typ?
Ja gram B.
mniej! Mniej!
Zagraj B mida.
Przysięgam, mniej!
<laughs> Sorry.
Dobra, trzeba.
Ja.
No i czemu idzie 3 na B?
Nie mogę, no bo ja mu
No dobra, Karol,
Czemu trzech?
kazałem.
błagam, Karol, zamknij już ryj, błagam, kurde, co ty dajesz?
Lecą, leci coś, leci smoke, leci smoke.
Rampa, rampa coś. Palę rampę, rampa, smoki A.
Dobra, idea.
Pałace!
Idea, jestem A.
Ratuj, ja zostaję.
Jadą, idę od CT. O kurde, bro.
Jeden leży, drugi leży.
Mało! Dawaj, Jawaan. Dawaj!
Jest Tetris.
Daj mu!
Na Tetris.
O, w dupę, nice.
Dał mu!
Brawo.
Dostałem smoke'a i tylko jednego trafiłem raz.
Upper belts.
No nie, on jest dobry w tą grę, już
Kurde.
It's Didi!
całą zabawę psuje.
Przepraszam, że tak z pozycją cię mieszam, ale no jestem trochę...
Didi, Didi, Didi! Didi, Didi. <laughs> Nie!
To
Cześć, czekaj, cześć.
jest środek mapy i na heady, nie?
A te książki to bardziej baśnie czy kryminały?
No a jak?
Co byś polecił?
No ostatnio czytałem 1984 Orwella.
Orwella?
A, czyli Orwell,
Zajebisty.
Marvela?
Orwell.
orwellowska wizja świata! To przerażające!
Nie!
A spełnia się, co nie?
Ej, czekaj, 1984 to jest ten o epidemii!
Spełnia się!
No tak mi się wydaje.
Jadę mida.
To jest orwellowska wizja świata.
Mid nic, może być under.
Jest, jest u nas B!
B jadą.
Prawa Poison?
Dwóch dead, mam pakę!
O, git.
Under nic.
No i zeskanowali, dawaj, dawaj, dawaj,
Ole!
Czy ja kogoś zobaczę w ogóle w tej rundzie?
dawaj, dawaj, kaskalujemy dalej!
Nice, nice, nice.
Jezus.
Piąteczka, mordeczka, piąteczka! My tylko my staliśmy w miejscu, my staliśmy z Iwanem w miejscu i strzeliśmy w smoka i zabiliśmy 5.
Ja wszystkim obrażenia zadałem.
Zobacz, zobacz jaki damage mamy, zobacz jaki damage mamy.
No.
Mordeczki trzymają się razem.
Ja pierdzielę.
A Sapkowski czy Mróz?
Amazing.
Kurczę, Sapkowski chyba.
Grzegorz Krychowiak.
O, też jest dobry, no.
Syczek. Sebastian Mila.
O!
Oho.
O! Klasyczkiem.
Bał peszce z gila. Mid nic.
Coś aparty?
Dlaczego?
Zobacz under.
Ej, to ty smoknąłeś?
Tak.
Ty jesteś upośledzony, przecież ja mogę.
Przepraszam,
Leci coś, leci coś.
Zgasiłeś mi molę.
zawsze tak robię. Idea.
Super.
Ja już jestem A.
Rampa obici. Nice.
Rampa i pałac.
Ratuję.
Nice. Nice! Nice to meet you.
Jest super, uper.
Co to są za typy?
Ej, no zostaw te AK! A dobra, bo to Galil był.
Ej, nie co to są za typy, tylko jest taki firepower, ja ci mówiłem dzisiaj.
Co oni teraz?
Mieli AK w tej rundzie.
Ja mam Galila.
Dwóch z apartów miało 2 razy AK.
Ej, nie rzucaj mi tego smoka,
Nie wiem jak rampa.
Dobra, okej,
proszę cię, proszę.
Są nade mną.
okej.
Idź na shorta.
No.
To się dogadują.
Patrz, jak mnie wygania, ty jesteś niemiły.
Albo nie.
No proszę cię, Iwanku, proszę cię. Nasz kolega z teamu, stary,
Jesteś niemiły.
Rampa nic.
nasz kolega z teamu wierzy w orwellowską wizję świata, ja nie mam
No,
O!
co. Weź pilnuj tych paców jednak. Ja idę po łapkę.
O, w dupę ich dużo, bardzo.
ta wupa w oknie leży.
Nice, Karol. No kur.
Jeszcze jeden! Mid!
Uważaj. Ta Karol, 29 masz 20.
Zostaw mi ich.
Zostaw, zamknij p***ę. Przepraszam, rozpędziłem się. Chciałem po Ace'a. Prawej dwóch.
O.
U!
Nie no, miał być Ace, kurde.
Żajty jakieś sobie zamianą?
Do kogo powiedziałem zamknij p***ę?
Do mnie?
Chciałbym was obu przeprosić.
A.
On pakę miał, okej.
Proste było, że tamtędy.
Dawaj, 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 dawaj! Clutch or kick.
Ty, ale ładne rękawiczki masz.
No szole tam planta, no.
Hmm.
Jezu, myślałem!
Jo! Ej, stary,
Ja.
Szczerze!
milimetry!
Szczerze! Ej, mogłeś się dupą do niego odwrócić. To by nie trafił głowy.
O, no.
Nie trafił w głowę.
Ej, bez kitu możesz się wtedy dupą do niego odwrócić, schować głowę w ten.
Nie no.
Możesz, ale w głowę i tak nie trafił ani razu.
Ej, a kto cię zabił? Jixos czy Den? Który cię zabił?
Trafił cię w głowę, na końcu.
Daj mi da, okej?
Co mnie zabił?
Smokuję rampę.
Ty, a on gra bez broni.
Ej, nikt nie poszedł B, nikt z was nie poszedł B.
Idę.
Zaraz mid będzie. Zajęcie mida.
Nie ma nic mi na razie.
Flash na B.
B będzie, B będzie, będzie B.
B coś, idę B. Stój jaka.
Palę Krystian górę.
Alon B. Strzela jeden przez B.
No to jeden. Mida nikt nie Under paka.
Jest under, under jeden.
Dobra, ja podpalę to. Ja spalę tego Andera.
Leży Samuelko.
No!
Mid.
Pod underem jeden.
Nic tu nie widzę, Python.
Na buście okno, wchodzi okno, pod oknem.
Jest under window. O, jest krzesło drugi.
Dwóch.
Pod oknem.
No,
Aj, nice try.
Ej, ten Jigsaw? Ten Jigsaw teraz?
No, tak troszkę wali.
Nie, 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 nie,
No przecież
Ej,
normalnie zabił.
widziałeś, jakie pytanie dostałem.
on ma 675 godzin w CS-ie.
Normalnie. Normalnie zabił.
Troszkę koledzy brakło info o tym, że gość jest już w konekcie, nie?
<clears throat> Da.
Ratujmy Iwana, ratujmy go to.
Under, under, under.
Na pewno?
Uważaj, od kona.
Ej, B!
Smoki, no.
1B.
Jeden czy więcej?
Więcej, jeszcze jeden.
Więcej, paka B.
Wywalił.
Paka, paka B, paka B.
Dobra, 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 cicho, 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 cicho.
Nate z mida.
Ej, jak mnie sfejkował, widziałeś?
Pod underem, pod underem, pod underem.
Może być.
A, jeszcze jeden.
One more, one more ups. Kurwa. Zmień słuchawki, proszę cię!
Aj, k***a, już. Nie no, co zmień słuchawki, no już chowałem, no o co ci chodzi?
Było słychać.
Co było słychać?
Niewiele by mu zmieniło.
Już flesza było słychać.
No to.
Już flesza
No
To było słychać, no.
było słychać, skąd rzucał.
No, a ty słuchawki, ty siedzieć na B
Proszę cię, ja ci kupię słuchawki.
ja se jutro
mogłeś jeszcze, no.
Ja?
jadę po słuchawki.
Ja dostałem bułę.
No ale uciekłeś z B i wracałeś potem.
Ja dwóch zabiję.
Gdzie? Nie. To Puzon uciekł, ja zostałem.
No. Wracałeś z B, widziałem, bo ja już zdechłem.
No to ja ci mówię, byłem cały czas na B, za side'em.
Próbuję rampę. Dobra, cicho, cicho, cicho.
To ja wracałem.
Behind the side. Majster. Smoke B.
Under.
Smoki AA.
Chill, chill, chill.
Może być under.
Nie, cicho.
Rampa. Jeszcze jeden rampa.
Flashuję?
Jeszcze jeden rampa.
B clear.
Zero mam, ammo. Rampa.
No dostałem z tej rampy.
Ej, nie padajcie.
Macie pakę? Dobra.
Ej, rampa, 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 rampa.
On nie wie o mnie, nie może o mnie wiedzieć. Skąd on k***wa o mnie wie?
Poryjus. Nice, Poison.
Nie, wydaje mi
AWP, schody, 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 AWP,
Jest taki,
się,
schody, AWP. Schody, AWP,
śmierdzi ostro.
Schody AWP, schody?
schody, AWP.
że coś może mieć Mati, nie?
O kur...
Nie wiedział, jak na was dwóch zagrać, bo patrzyliście z dwóch stron, nie?
Kurwa, no.
Ej, czemu ty nie słuchasz, Iwan? Schody AWP ci mówi, a ty biegniesz do mnie.
Ja dole, no.
Bo chciałem kałacha wziąć, byłem skupiony na kałachu, a nie na tym.
Ogólnie też powinny jakieś nejdy więcej polecieć na rampę, bo oni rzucali mi molo, rzucali mi nejda, nie?
Ale nie, ten
Karol, Karol, sprzedaj to,
I...
No.
był trudny.
sprzedaj.
O kurwa, szef.
Okno Ej, B, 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 stepy B, Python dużo.
Flashuję mid. Mid, mid! Ej, ten, on jest o***ny.
Może być under, bardzo prawdopodobne. Smoke na kuchnię.
Cały czas mid, coś łazi mid cały czas.
Jest, nie, chłopiec.
O.
Uuu.
Nice try. Tam jest o***ny typ jeden.
Ten Jigsaw jest...
Jest o***ny na pewno.
Tylko on u nich gra.
Nieźle daje, nie?
No stary, on ma Trigera.
Patrzył na i patrzył na Matiego naraz.
Go, tylko go zabić i wygramy to do 4.
Jest tu coś? Rampa.
Czekam krycha. Smoki ja, flesza. Mogę palić krycha.
Jest tu coś, jest tu coś. Dwóch przynajmniej.
Rozbić ci?
Nie, cofnął, ucieka. Wraca, wraca.
Paka rampa.
Mam pakę.
Dwóch jest mid na pewno.
Masz smoka, Karol?
Tu mid!
Idą, wchodzą konem, wchodzą konem, schody i...
Przez kona przeszli. Jeszcze jeden schody.
Schody, schody, Jigsaw.
I last mid, top mid.
Las mi.
Ja nie wiem, czy on nie cofnął.
Paka jest na rampie, Python. Paka jest rampa.
Dobra, cofam.
Jest na midzie.
Cały czas top mid, no.
Słyszę.
Dobra.
Tero, tero.
Od rampy, rampa, rampa.
Dobra, cofaj, cofaj, cofaj.
Nice.
No, tylko tego Jigsaw'a rozbać i luźno.
Tak, pod B był.
Tego Jigsaw'a ja ledwo zrobiłem.
No bo on jest walnięty ostro.
Gdzie? Się fliknąłem od razu i space.
Ta. Ta, albo ja uważam, że on zesrał aima całego. Wszystkie strzały wokół ciebie szły.
Tylko mam gwoździarę. No dobra, dobra, dobra.
No, gwoździarą najlepiej chyba.
Under, under, coś under, step under.
Słyszysz coś, Karol?
Już pod oknem może być. Dwóch under na pewno, dwóch top mida.
Spalili okno.
Ratuj, ratuj, bo ja jestem schowany, ratuj, bo ja jestem schowany.
Short jest.
Nic, rampa nic. Cofam z rampy. Bo ja mam gwoździarę.
Okno jest.
Pałac nic.
Coś connect może być?
Ja trzymam B.
Kciukiem dużo. Pod oknem jeden.
Rampa nic.
AWP mid dead, pod oknem, no.
Pod midem są, pod midem.
Ja trzymam B, ja trzymam B.
Mid?
Palę pod under.
Ten, krzesełko, brawo.
Karol broń, wiesz.
Super.
Ładnie ich rozsypaliście tu, ładnie.
Ładnie, ładnie.
Kebab na cienkim, gówno, kibel, dupa.
Patrz, i gramy z odpałem i już się humor uspokoił, wszystko. I dlatego mnie wkurwia ten Faceit, nie? Ja wiem, bo na bank jest odpany.
No.
Nie wiem, o co chodzi z tym anty-cheatem. Nie wiem.
No ja mówię to samo. One są te antycheaty.
Smokuję rampę.
Coś nie gra, no coś nie gra, no ale co, gramy, gramy do wygrania.
Rampa 1. Flashuje mi. Obici nam idzie, wszyscy. Za boksami. Jeszcze jeden, boksy.
Zatem za boksami, no.
Top mid.
Zaraz masz Jawan, chyba pal sekund, patrz sekund, patrz sekund.
Krystian, ja nie patrzę kona. Shorta słyszę.
Okno, okno wskoczy. Wskakuje okno.
Pakę mam.
Paka short.
Pod oknem, pod oknem, pod oknem short. Paka short.
Ty, a zagraj z ninja może.
Mogą ci iść nawet od CT, stary, wiesz? Mogli dżunglę wejść.
CT clear. A śpi.
Last short był.
Ale bez paki.
On mnie wie.
Chyba widział.
Kąt?
Dobra, chill, chill.
B paka, B.
19 sekund, Krycha idzie do ciebie.
Side zaraz, plantuję. Chowaj, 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 chowaj.
Fake no.
Teraz.
Nie, zdąży, zdąży, biegnij.
Brawo, Krycha, super.
Nice.
Świetna robota, nawet nie zaplantował.
Super.
Nie fake, no musiałem sprawdzić.
<laughs>
Okej, git.
Okej.
AW rampę gram.
Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym.
Tam, tam, tam.
Dowiemy się tak naprawdę po stronie Tero. Jak będą stakować side'y cały czas, to
Znaczy, no to wiesz, on
Tu trzeba grać jakieś...
będziemy już wiedzieli wszystko.
może nie mieć WH, może mieć lekkiego aim assista, co ja i to on to tapował bardzo, bardzo.
No może też tak być. A.
Rampa 1, jeden rampa, smokuj.
Okej, Karol.
Patrzę pałac chwilę. Smoki ja.
Pałac coś chyba.
Rampa.
Under nic.
Rozbijałem smoła. Rampa dalej.
Rampa, rampa, rampa. Dalej rampa. Rzucili pakę, tu jest paka.
Reload. Jest rampa.
Last rampa. Nice, brawo Krycha.
Nice.
Brawo, super, bardzo mi się podobacie.
<laughs> No i chuj, dobra.
<laughs> Kurnie bym się z wami przelizał.
A, nie mam jajek, nie mam
<laughs>
<laughs> Ja pier...
jajek.
No ale teraz jak mam słuchawki, to może nie słyszę, że upuszczają jakąś pakę czy coś.
Glock mi się zbugował, no to
Zagramy pałace
Powiem wam
nieźle.
A.
tak.
Rush, wiesz?
Coś mi się nie podoba, że on nagle
Dobra.
Z kevlarem normalnie.
przestał grać. Po paru rundach mi się zdaje, że się przestraszył. Bo już napisał mu, patrzcie, jak napisał mu Karol, to od
No. No.
To nagle przestał zabijać, no tak.
razu przestał, nagle zaczął grać jak debil. I ja coś czuję, że będzie jakieś 11 i nagle wszystko wygrają.
Karol Smoki?
To dasz mi smoka? Może rzucę oba na prawo.
Ja mam pakę.
No on umie, Krycha umie bardzo dobrze.
Chwilę, mam nadzieję, że siądzie.
Czekajcie, czekajcie.
Już możemy wybiec?
Drugi masz przed sobą, jeszcze nie?
Cześć, gdzie jest... O Jezus, czekajcie.
Możemy wybiec?
Już, fleszuję, fleszuję, fleszuję.
Dawajcie, no to miał być push. To.
Zajebiście długo nam to zajęło. Za długo, za długo, pany.
No oni też rzucili smoka.
Nice, nice Iwan, nice Iwan. Schody, schody masz, schody!
Gdzie ten drugi poleciał smoke niby?
Dobra, chcę pakę.
On jeszcze Gdzie on poleciał?
Nie poleciał w ogóle tu.
Nie mów mi, że znowu zrobię jakiś mini update.
Paka była najważniejsza.
No, tak, tak.
Nie no, kurde, za długo, nie możemy tak robić.
Nie, zrobiliście taki syf tam, że to jest niepojęte. Czemu nie zrobiliśmy tego samego, co zawsze?
No dobra, nie ma co gadać. Nie wiem.
Pamiętaj, że rzucanie dwóch smoków trwa chwilę, plus mówiłem sekundy.
Ale na pistolu to jest bez sensu. Wszyscy mają te same szanse.
Bez sensu, dobra.
No, ja mam gaśnicę jak coś. To od razu rzucam.
Rzucili już coś na...
Jest smoke.
Dobra, ja go.
Shorty side, shorty side.
Idźcie, idźcie, idźcie!
Dawać, dawać, dawać dojazd.
Mati, kurde, prawo, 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 widzicie, obok bencha.
Side'em, side'em, nice. Plant. Krycha plant!
Plant.
Już, już.
Kuchnia.
Aaaa!
Plantuje ktoś?
Nie, zdechłem.
Nie, gry.
Jeszcze jeden z kuchni leży.
Jaja, za długi plant.
Aha!
Ej!
Nie no, skanował te miejsce.
Chyba mu kolega info dał. Chyba mu kolega info dał.
Nie, uważam, że skanował te miejsce po prostu.
On miał 81 w 3. No unlucky, unlucky.
Dobra, no już digle, nie,
Dobra, gramy to czy?
Nie, bo kurde, czemu Krycha pobiegłeś z paką?
nie. Dropnij digla Puzonowi.
Bo rzucałem smoka na tego, na okno.
Niepotrzebnie, najważniejszy jest plan.
No.
W tamtej rundzie.
Daj tego petka.
Teraz byśmy mieli siano nawet tego. Nice, Poison.
Leży, leży, Jigsaw leży!
Edward leży.
M4, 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 no podbiegnij ktoś.
M4 leży.
Czekaj, dam wam MK, masz Karol,
CT, CT.
Uważaj, kon.
biegnij, ja mam digla.
Patrzcie, okno, okno.
Okno Mati?
Kuchnia, zero, kuchnia, po lewej.
Kur.
Wyszedł.
Był po prawej.
AWP, AWP.
Jest.
Lecia, lecia.
O Jezus. Nie wiem, gdzie te pestki lecą.
Kon, kon.
Nice, nice try.
No nie no, graliśmy pistolami, no to też nie ma co.
Mieliśmy, nie, bo mieliśmy pick short, mówię, bierz shorta, a Iwan skacze do okna.
Chciałem wjechać, no.
Mówiłem, podnieś MK i biegaj dalej. No po co chciałeś wjechać, jak zabiliśmy shorta?
Nie no, ja MK wziąłem.
No to dałem ci tą MK, tak, ale to
Oh.
Strona?
było za późno.
AW, obity, obity. No co, no dobrze, dobrze się wychyliłeś.
Oj, oj. Aha!
Dżunglę.
No, leżę. O!
Dobra, inaczej zagramy na nich.
Oni, mi się wydaje, że oni dalej za dużo wiedzą.
Cio, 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 cio.
Co to było?
Ale timing.
Ja pier...
Spojrzał, spojrzał.
Ej, zagrajmy trochę wolniej na nich, nie pikujmy tego.
Mi się wydaje, że oni za dużo wiedzą dalej.
Ale ci mówię, że jest mid.
No, no nie, no to w porządku, no zabił mnie i spikował ciebie z dżungli, nie?
Od razu po tobie poleciał flash na mnie.
Karol z paką sam.
Jest tam dalej lewa. Jest short. Leży short!
Robię pik na shorta.
Leży short, nice. Go tego shorta, go.
Fajery, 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 fajery.
Shorta, cofam.
Da, nice.
Nice.
B powinno być.
To lecę standy.
Paka,
Chodźcie pałac.
Dawajcie B.
paka w tym. Paka kuchnia.
Lecę, lecę. Jaka kuchnia?
A leży jeden.
Dwóch kuchnia, dwóch kuchnia, uważaj, Krycha.
Dobra, lecę B plantować.
Jest.
Nice.
Leży.
Jeszcze one more, one more.
Jestem na
One more.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
plecach, cicho.
Za łupą, nie pikujcie.
Cicho, cicho.
Stój Mati na plecach. Dobrze.
Nice, Poison.
Nice.
Sorry.
Weźcie AWP, pozbierajcie wszystko.
O, dobra, odkupiłem swe winy chyba. Kusi mnie spikować mida za wupą.
Gdzie idziesz, Puzon?
Rampę bym poszedł.
Mati, a, Iwan, idziesz mida?
To ja pójdę pałac.
Jak oni idą A, to idź, to idź.
Dobra, spróbuję mida piknąć. Uwaga! Umieram albo zabijam! Schował się.
Jest firebox.
Fajery.
Nie widzę nic.
Fajery.
Ma dżunglę.
Ladder jest.
Kody dead.
CT może być? Dżungla nic.
Może być dżungla, może być dżungla.
Nic nie widzę CT. Ej, paka, paka, idź po
Shorta może być.
Smokuję CT.
pakę. Idź po pakę ktoś.
Bomb, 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 bomb.
O kurna.
Idę, idę, idę.
Dobra. Idź Python, no.
Posmokowałem CT i idę.
A.
Uważajcie, uważajcie na tego, bo to jest wariat. Jak coś CT jest tak, staram się patrzeć CT.
A może być dalej.
CT, CT. CT, kurde. Nice, brawo, super.
Dobra.
Ale gówno.
O, nawet coś wam piszą o mamie swojej chyba.
Nazwy są twój steward roku.
Wi-Fi, Wi-Fi router, nie mam internet, tak bym co tak chciał poprosić, żebym ci sym.
A teraz ma zabrała Wi-Fi na. Zabrali mu internet.
Mati, pikniesz mi da?
<laughs> Jezus, Karol! Ja instant pika rampa robię.
Ja smokuję shorta instant.
Czekam boczyk.
Leży rampa, Boże, CT.
No, to nasz to dobrze poszedł.
Drugi leży.
A, pikuję shorta.
Jest Underwood, Underwood jeden, Underwood. Panowie, ja robię zawrotę z paką. Jeden jest A na pewno, uważajcie.
Ej, no short, short nic.
Jeden jest A na pewno.
Przeszedł prawo.
To przebieg.
City jeden.
Ej, ja mam B, B czyste jest.
Idę B, idę B, Karol, przez mida. Dosmokowywuję okno, żeby mnie nikt nie zabił.
Jest smoke okno.
Wiem, dosmokowałem, bo już schodził.
Jeden jest od City, więc będzie od kuchni.
Ja trzymam kuchnię.
Ja plantuję już.
Dżungla.
Okej, dżungla.
Czuję kuchnię.
O!
Czy już wyjście z kuchni?
Jeden strzelał z A.
Przeszedł.
Dobra, jest. Nice, brawo.
Wyszedł z kuchni?
Nie, w kuchni.
Przeszedł, przeszedł i zdech. No bo chciał uniknąć mnie, więc szybko przeciął bokiem.
2, 3 AWP.
No grubo, nie?
Chill, dobra, chill, chill.
Jak my im to oddamy, to jest kaplica, kurwa. Na A, na B i na idzie będzie AWP.
Tak, trzeba.
Ja chyba piknę A, bo jestem
Kupka.
No ja nie mam co oddać, bo
najlepiej na tego.
Ja idę rampę.
zachowałem.
Ja idę mida.
No ja też idę rampę, bo
Nie wyrzucaj paki jak
Wejdź
mam ich niżej.
co, zostaw do końca sobie.
rampę, wejdź rampę, idź rampę. Ja idę pałac. Co?
Kurwa śmieć!
No.
Czekaj, ja B piknę z zawódką.
Mid clear.
1B. I short, short i w sajcie. Digle grają. Ja zostanę do B.
Jeden przy konie.
Ja trzymam dżunglę.
Dobra, nie mogę. Jeden jest short, short jeden.
Okno.
Nie widziałem, dobra, to jest...
Okno low ma.
O Jezus, teraz ten Jigsaw, kurde, zawsze w timing.
Frajery. No.
No jakbym trafił, kurde, ale wiesz, mogą siedzieć mi na schodach i tego. I od City już mogą mi robić plecy, nie?
Mi Awiel trafił przez ścianę heada.
Teraz mają AWP, tylko im zabrać ją, nie?
Scoutem. No.
Mhm.
Dobra.
No i właśnie, stało się to, co się miało nie stać. Mieliśmy im nie oddać AWP.
No właśnie.
Gaś, Krycha. A, no to żeś mi zgasił.
No co jest z tym?
Miałeś smoka, no.
No kurwa.
Jest jeden CT.
Pałac. Mam smoła w pałacu.
Leży? Jest dżungla?
Nie wiem, czy pod drewnem możecie czegoś nie mieć.
Dżungla, dżungla jest.
Zaraz, schowajcie, zabijam zaraz.
Dalej pod drewnem może coś siedzieć.
Uwaga, co to?
Jak pod drewnem może coś?
Jest pod drewnem?
Może być, bo jest smoke taki rzucony dziwny.
Dżungla, dżungla.
Jest dżungla!
Dostał, dobra, uważajcie.
Zdechł.
Dobra, już chowajcie.
On pikuje, on pikuje, on pikuje.
Chill, chill.
Chowaj, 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 chowaj.
Jest connect, jest connect.
Kurwa, low ma.
Cicho, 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 cicho.
Nie wie o mnie. Gdzie paka?
Dobrze, na spokojnie, na spokojnie.
Patrzyłem, co tam robisz. Ja chciałem go trochę zbejtować, bo nie wiedział o tobie.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Ja Mati nie gasiłem, bo znając moje szczęście, jak ja bym zgasił, to potem nic nie widziałem, dostał w łeb.
Ale ty kurwa tej paki nie lubisz.
Zgasiłbyś to jak pecika?
Ja mówię gaś, to ty przebiegasz.
Ale ja za wupą, no to co ja mam.
No bo biegłem pierwszy!
<laughs> No ale my nie mogliśmy przejść.
Ja rzuciłem tego smoka.
No to mogliście rzucić, ja bym sobie rzucił smoka pod nogi i nic nie widział.
A widziałeś, jak on poleciał? Ja rzuciłem. Dobra, idź Krycha, ja cię spróbuję od razu smokować, jak rzucą.
Smokuję CT. Masz pakę, Ewan.
Ja się wtalam po prostu. Tam się go.
Brawo.
Go, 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 don't stop.
Next, nie wiem, palę under.
Rzucam, rzucam.
Uważaj.
Ej, Underwood, Underwood, no.
Za późno. Pali się. Nice.
Druga?
Jest dżungla i CT. Last CT.
CT last.
Brawo, nice!
Nice.
GG.
Kurde! Ale ugraliśmy cheatera, widzowie!
Dzięki za grę.
Cheatera żeśmy ugrali, prawda?
Tak jest.
Śmiecia garbatego! A żeby takie tępe fajury stały!
Nie, no miał takie one-tapy.
Stały i tyle mam do powiedzenia.
No.
A ja za dzisiaj wam bardzo dziękuję i siema!